Cześć i czołem, to ja, Vendetta V trzydzieści cztery. I ta gra chyba nie jest ani Mafią, ani Oblivionem, ani Fifą. Tak, bo zaczynamy kompletnie nową serię. Zagrajmy w Fahrenheit. Przynajmniej ja słyszałem, że to się tak czyta. Dobra, zacznijmy. Bez samouczka. Tak, już raz próbowałem przejść tę grę. Gra jest strasznie schizowa. Tak, gra jest po angielsku. Będę nieco próbował tłumaczyć, ale nie jestem zbytnio dobry z angielskiego. Więc... To zajęło minutę, to... Okej, dobra. Sorki na zegarek.
Things are never quite what they seem. We think we understand the world around us, but we really only see the outside, what it seems to be.
Dobra, może podczas tego, póki gada, yy, powiem wam, o co chodzi.
I used to be just like you. I believed in humanity, the newspapers, soap commercials, politics, history books.
W grze steruje się sześcioma postaciami. Jest to gra firmy Quantic Studio, która naprawdę wyprodukowała dwie dobre według mnie gry, Heavy Rain i Fahrenheit.
One day, the world kicks you in the teeth, and you don't have any choice but to see things the way they really are. My name is Lucas Kane.
Gdyż to są takie gry typu chodzenie kilkoma postaciami i odkrywanie jakiejś zagadki.
My story is the one where an ordinary guy has something extraordinary happen to him. Maybe it was supposed to happen.
Przykład, o, tu mamy pierwszego naszego bohatera, Lukasa.
Maybe it was my destiny or karma or whatever. I know one thing for sure. Nothing's ever going to be the same again.
Gra będzie się głównie mm, opierać na tym, żebyśmy musieli czegoś szukać, ale według mnie Fahrenheit chyba dobrze wyjdzie. On tu będzie mówić, że jedno wydarzenie zmieni całe jego życie.
It all started right here. Where else could it happen? New York, capital of the universe. The chessboard destiny chose for the last big game.
Mm. Ym, w grach Quantic Dream, jeżeli do tego wracając, Quantic Dream,
I was just another pawn living my pawn's life. Till that night, my life descended into chaos.
wracając do tego, zachwyca mnie to, że w grach można grać większą ilością postaci, które naprawdę mają różne osobowości i wszyscy, i wszystkie jakoś mm, można. Jest się naprawdę tym postacią, przeżywa się, emocje są. I, i będę większość momentów gry podejmować na ślepo, gdyż mm, niezbyt umiem angielski, ale będę więc podejmować dlatego takie decyzje na ślepo, gdyż na przykład będzie przesłuchiwanie. Nie, to nie jest nasz bohater, ten kruk też. To jest po prostu obcy człowiek i nie wiem, dlaczego został akurat w tej scenie pokazany.
O, i zaczynają się... Nie, nie, nie to. O, w jednej toalecie jest krew. To trochę podejrzane. Zgadnijcie, kim chodzi... No, dobra, powiedziałem, że on nie, ale... O, to... Nie ten. To... Fuck. Mm, kim chodzimy? O, gościem w tej toalecie. Nie stram, po prostu ma schizę. Gdyż w fabule gry odkrywa się, że on ma jakieś, jakąś schizofrenię. I tak samo jak większość postaci ma taką schizofrenię. No ma różne mm, wady, jak większość postaci. Yy, tak właściwie wady znalazłem u trzech z pięciu postaci, właśnie u niego. Jest taka wada, że on ma właśnie takie schizy i on myśli, że nikogo tu nie ma. I zamachnął się w powietrze. A tak naprawdę kogoś zabił. Tak. W grze będzie yy, krew, przemoc i w tej grze będą momenty, w których będzie ogarniała mnie panika po prostu, bo ta gra jest często. O nie. Ja się tego bałem. Więc nie wiedziałem, co to jest. Zrozumiałem, że mi jakieś zdjęcie ducha wyskoczy. Dlatego za pierwszym razem zasłoniłem oczy. I proszę, nareszcie nasz bohater odzyskał świadomość.
What? What, what have I done?
Tak. Nasi bohaterowie mają swoje emocje. Jak spadnie im do zera, to po prostu jesteśmy poniżej.
I didn't want
To po prostu nasz bohater siądzie w kącie i będzie yy, myśleć o samobójstwie, przez co nie będziemy mogli nim sterować.
a dream. Quick. I've, I've got to get out of here before somebody comes in here.
Okej. Najlepiej pozbądźmy się najpierw
The knife. I've got to get rid of it.
z każdą popełnioną rzeczą, dzięki której Lukas straci na to, czy jest winny, czy nie. Okej. Tu muszę szybko naciskać klawisze strzałek. Będzie wzrastać mu jego samopoczucie. Obecnie w niepokoju.
Okay. Nie, nie wyglądajcie przez okno, ja wam dam taką radę, bo on będzie... A tak. Kurde. Okej, już. No i widzicie. A nie.
I'm bleeding. I must have cut my wrist with a knife. Both of my forearms are cut, too.
A nie, tego nie będziemy robić. To jest nam w ogóle niepotrzebne. My to musimy zrobić jak najszybciej. Okej. Jeżeli widzieliście jeszcze podczas sceny tego zabójstwa, że tam po prostu jakaś tabliczka była, to znaczy, że to jest po prostu nieczynne. Tak, mówiłem, że nie będę tłumaczyć, ale jednakże większość będzie tłumaczona. Okej. Normalnie wyjdźmy jak spokojny człowiek. Tak, ten policjant będzie niedługo próbować wejść do tej toalety. Znajdzie ciało. My natomiast będziemy już daleko stąd.
The waitress. She noticed something. I'm done for.
Idę.
Hey, sir, your bill!
Nie wiem, co ona powiedziała, tak szczerze mówiąc, ale teraz musimy iść.
I need to get out of this neighborhood before the police get here.
O, ludzie, nie pamiętam gdzie. Mm, kurde. Gdzieś, gdzie to się szło. Mm. Tak, do tej taksówki. O. Lukas.
Nobody goes anywhere. A crime has just been committed.
Okej.
I'm going to have to ask you to stay calm and wait here for the police to arrive and check your I D.
Udało nam się. Przed, przed końcem.
Uh, Brooklyn, please.
No. Tą postać poznacie dopiero później. Znaczy tak myślę, że później ją spotkamy. Bo ja całej gry nie przeszedłem. Ale teraz poznacie dwójkę naszych kolejnych bohaterów, którzy często będą pracować razem.
Chodzi mi o Karlę i Tylera.
Doc's Diner, that's it. Why do they always wait for me to go on duty before they start killing each other in the middle of the night?
Policjantów. Nie, jeśli myślicie, że to para, to jesteście w błędzie. Tyler ma dziewczynę już inną, a Karla też ma swoją dziewczynę.
Tyler, somebody gets murdered every day in New York.
But especially when I'm on night duty. It's as if every psycho in the city has an uniform.
I z nimi misje są chyba najcięższe.
If you want a bitch, do it inside. That way I don't have to freeze to death listening to it.
Hmm.
<laughs> You're the boss, Carla.
Tak właściwie to już zrobiliśmy jeden rozdział. Sorki, że wstęp był taki długi, długi.
How's it going, McCarthy?
A tak właściwie skończę teraz ten odcinek.
Evening, Inspector. I've been waiting for you.
Komentujcie, dawajcie plusa, to już koniec
Doc.
Hey, Doc.
pierwszego odcinka. Zagrajmy w grę Fahrenheit.
What happened?
Do widzenia.